Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kręcimy z mamą taki film o jesiennych umilaczach. Co sprawia przyjemność, jeżeli są już krótsze dni, szybciej się robi ciemno, jest już coraz zimniej i jak sobie umilić te jesienne po prostu wieczory i te dni.
No na pewno gorąca no herbatka. Ja akurat mam tutaj dobrą z mango. I na pewno y, gorąca czekolada, y, jakieś dobre ziółka, albo taka no herbatka typowa zimowa y, z, z takimi dodatkami jak imbir, y, no kardamon, goździki, y, pomarańcze,
Albo jakiś, słuchajcie, grzaniec.
albo grzaniec, no.
Ale, ale ja teraz nie piję grzańca, tylko też piję pyszną herbatę z miodem i z cytryną. Taką zwykłą czarną herbatę chyba z cytryną i z miodem lubię najbardziej. E, taką klasyczną, ale można sobie później dodawać różne malin, można też, e, no różne takie kompozycje można tworzyć w jakimś fajnym, takim większym kubku, żeby po prostu ta herbata starczyła na dłużej, a nie w jakiejś małej filiżance.
No.
Też mamy fajne kubki. Ty masz z kotem, który ostatnio kupiłam w Home and You, jest taki piękny, piękny kubek.
Mhm. Coś takiego.
A ja ze Starbucksa, słuchajcie, pamiątka z Pragi. I moi drodzy, ciepłe bluzy. E, e, nasze bluzy są z Primaniego, z Primarka. E, w takie modne, ja to widziałam na wielu, ale na wielu pokazach widziałam e, u projektantów ta kolorystyka, takie łączone łaty kolorowe w takie kolory i teraz byłam w takim prywatnym butiku, też była taka kurtki zimowe w takim kolorze i na tym były takie łaty, więc to jest jakieś kurde, wiecie, modne i to jest fajne, bo no jest jesień, tak szarawo, a tu jest dużo koloru.
Są bardzo ciepłe.
To nie są moje klasyczne kolory, bo wiecie, że biało-czarny to jest na, <laughs> mój ulubiony zestaw.
Ale, ale to jest taki zestaw o, optymistyczny.
Ożywi! Tak, ożywi, dużo się dzieje i takie fajne są te połączenia, słuchajcie. Te bluzy są bardzo fajne, one były ze spodniami. Chyba pojawi się u mnie haul z Primarka, chociaż tam się przejęzyczyłam, bo kręciłam dla Was film o filmie i tam jakieś małe przejęzyczenie. Mówię, żeby wrzucić ten film. No, zobaczymy. I kochani, ciepłe kapcie. Też z Primarka zdobycz.
To podstawa, ciepłe skarpetki.
<laughs> Tak, jakieś ładne, grube skarpety. Teraz jest dużo takich ładnych w stylu góralskim. Takie różne e, wyszywane, jakieś szare w stylu skandynawskim, jakieś zwierzątka. E, niedługo będą już w ogóle świąteczne. <clears throat> Co jeszcze? Świece.
Świece zapachowe.
Tu, tu, tu Wam pokazuję świecę, którą Wam kiedyś pokazywałam. E, kupiłam ją w Pepco, więcej niż jedną. Jeżeli ją zobaczycie, ona jest w takiej terakocie zrobiona, że to fajnie później może zostać, nawet w kuchni, żeby tu jakieś łyżki albo coś włożyć. I jest piękny zapach takich męskich, takich perfum. Popatrz, jak to pięknie pachnie.
Mhm. Albo nawet jak ktoś y, się wypali, to można jakieś dać kolorowe liście.
Tak, tak, ale to jest takie kamienne. Ona nie kosztowała drogo, bo tu mam dwadzieścia pięć złotych, ale piękny jest ten zapach. Patrz, te takie perfumy męskie, nie?
Mhm.
I ona sama w sobie, jak mi się jedna wypaliła, a trochę zostało, to jak nawet do szafy taki zapach można stosować.
Mhm.
Bardzo intensywnie pachnie, więc jak je kiedyś zobaczycie, to kupujcie, bo one może wrócą. Tu mamy świecę. Co jeszcze? Czekaj, imbryk pokażę. Kupiłam imbryk i polecam Wam, ten jest z Ikei, ale fajny, bo można sobie zrobić taką herbatkę, nawrzucać tu różnych rzeczy, to co lubicie, nawet laskę cynamonu, czy jakieś goździki, czy coś i, i mieć po prostu w imbryku i tu wchodzi cały czajnik wody, co mnie zdziwi.
Mhm. I dość to trzyma długo ciepło.
Tak, ale mnie to dziwi, że cały czajnik, a on taki malutki, nie?
Mhm.
Ten imbryczek.
Mhm.
Więc takie cudo jest w Ikei. Jest jeszcze szary, ja kupiłam klasyczne białe. Co jeszcze?
Na pewno dobra książka. Ja tu akurat czytam kryminał. dwudziesta trzecia. Nawet dość ciekawy. No lubię sobie tak od czasu, no do czasu, no, po, no przeczytać no, kryminał, chociaż ja jestem raczej zwolennikiem literatury faktu, reportaży, biografii i takich, y, tak, coś takiego, no właśnie, taki jakiś fajny no, no kryminał albo książki, które tak optymistycznie napawają wakacjami, prawda?
No ale jest jesień, to żeby sobie umilić, to coś takiego lżejszego.
Jakieś takie.
Tak, ale to trochę z jednej strony smutne, bo czytasz o wakacjach, a jest jesień. <laughs> Idzie to do wakacji.
No ale już można no, planować no wyjazdy.
No, można planować, słuchajcie, żeby nie było, że ten film z jakimś takim opóźnieniem daję albo kręcę kiedyś, to nie. Na bieżąco staram Wam się dawać filmy zazwyczaj. I jest najnowsze zwierciadło, lubię sobie poczytać fajną gazetę. Dużo jest gazet takich um, różnych, na przykład w Naturze, to zaraz porozmawiamy, bo tam też dużo jest fajnych rzeczy w tej gazecie z Natury. Ale tu mam zwierciadło. No słuchajcie, Magdalena Boczarska jest na okładce, wejdzie druga część filmu Różyczka. Tak sceptycznie podchodziłam, ale pójdę do kina na ten film. Jest jeszcze o innym pięknym filmie tutaj artykuł, na pewno będzie recenzja kinowa. I do tej gazety, bo książki są bardzo drogie i dużo osób mówi, nie czytam książkę, bo mi na to nie stać. Dołączone są książki. Ja sobie wybrałam, bo są różne, są kosmetyki, są książki. Gazeta jest niewiele droższa i książkę wybrałam, słuchajcie, powieść Garderoba.
Yy, Ambroziak napisała Jagna tą książkę. Yy, jeszcze nie czytałam, ma bardzo dobrą recenzję i yy, słuchajcie, książka dzieje się w Paryżu. Jest no mniej więcej o jakiejś takiej dziewczynie, która tam ma jakieś takie różne spotkania z facetami. Jeszcze nie czytałam, jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale podobno bardzo interesująca książka, zaskakująca, więc można sobie kupić. Dużo widziałam Elle też gazetę z książką i to są książki też psychologiczne, jakieś poradniki, czy właśnie jakieś powieści, kryminałów jest dużo, więc słuchajcie, też można coś kupić taniej i w Biedronce są fajne książki w dobrej cenie.
No jeszcze co, co można no, zaliczyć do takich umilaczy. Na pewno dobre zupy takie typowe, no jesienne, jak zupa z dyni, zupa z cukinii.
Z dyni. A z dyni w tej... Słuchajcie, tam w tej naturze, w tej gazety, tam z dyni były jeszcze placuszki nawet, nie? Bo my marynowałyśmy dynię, ja marynowałam, dajcie znać, czy yy, zaprawiałyście kiedyś dynię, bo ja z, z, marynowałam i to jest najlepsza rzecz, jaką <laughs> jadłam w occie, nie?
Tak, tak, tak. Mhm. Czyli taka, tak, ale tak na słodko.
Z goździkami. Tak, no bo ona jest taka ostro-słodka, fajna jest do mięs.
Mhm.
Można też znaleźć y, y, gdzieś jakieś y, przetwory właśnie z dyni, ale rzadko się zdarzają, nie?
Z dyni, ale, ale no często w Lidlu są.
Teraz, nie? W Polo też widziałam, słuchajcie, dynię i sobie kupię w dobrej cenie dynię marynowaną e, z sokiem pomarańczy, tam dodatek jest, więc to jest ciekawe. Dzisiaj jedliśmy, otworzyłam, dajcie znać, e, właśnie ja jestem e, smakoszem, lubię różne takie sobie dogadzać jedzeniem, jak są takie wieczory i y, zielone pomidory marynowane. Dajcie znać, czy jedliście i to nie są pomidory niedojrzałe, tylko to jest specjalna odmiana zielonych pomidorów. Mama jeszcze nie jadła, ale jest coś pysznego. Y, jakieś placuszki z dyni. My dynię też robiłyśmy w piekarniku.
Mhm.
Pamiętasz kiedyś z tym? Zupę dyniową też, peski tam dynię można dodać, nie jakieś grzanki.
Mhm. Mhm.
Ciasto też chyba dyniowe ludzie robią.
Tak, ale, ale też, też bardzo dobre ciasto jest właśnie na taką, na taką no pogodę, ciasto marchewkowe, albo jeszcze wykorzystać śliwki i, i właśnie no planujemy zrobić.
Śliwki, tak, śliwki wykorzystać. I sobie tak, słuchajcie, do kawy e, takie udogodnienie. No i słuchajcie, pokażę Wam, pochwalę się z Balei, kupiłam, ale to na Chorwacji, taki umilacz dla mnie krem, ale też dezodorant z takim lisem jesiennym. Taka niby pierdoła, słuchajcie, a cieszy, bo fajnie jest używać coś takiego fajnego, lisek taki jesienna. Pledy. Tutaj jest pled, który kupiłam w Ciuchlandzie za dziesięć złotych.
Wełna z bawełną, ciepły, e, słuchajcie, taki pled i, i można się okryć. E, kominek jest w tle, e, pokażę wam tak, e, włączony kominek, może nie no, trzeba tam przerzucić trochę, bo nie widać teraz, ale kominek, a jeżeli nie macie kominka, to właśnie fajne są świece.
No, bo trzeba dorzucić trochę drzewa. Mhm.
I mm, dajcie znać, byłam w Ikei, bardzo dużo rzeczy podrożało, to ci mówiłam, że, że wszystko podrożało, ale są też świece takie o zapachu kominka, palone świece, że jest, jak ktoś nie ma kominka i z, o zapachu kominka, albo są też świece w Action, taka odmiana tańsza, te, z takim knotem drewnianym, co tak szczela, tak jakby był ogień właśnie w kominku, te drewno szczelało, że to też jest fajna alternatywa, odpalić sobie taką świecę.
Tak. Mhm. Tak, ale, ale, ale no z tego, no co mówiłaś, to w Ikei wszystko bardzo no podrożało.
No ale co zrobimy? Wszędzie <laughs> wszystko podrożało.
Ale jeszcze w Action czy tam y, to jeszcze.
Ale też tam już ceny, słuchajcie, poszły. W Action też jest dużo świec, polecam, bardzo ładne są te świece. Mają bardzo ładne opakowania te świece, takie szklane, różne, że to fajnie. A kochani, jeszcze sobie przypomniałam, nalewki. Widziałam fajną w Biedronce nalewkę.
Mhm. Duży właśnie wybór jest.
Kupię, e, pokażę wam jak kupię, jest nalewka wiśniowa babuni, a butelka jest malowana w kwiatki, że można to później jako wazon, jako wazon wykorzystać albo na wodę, nie?
Taka potem do wykorzystania.
Z takim drewnianym korkiem.
Mhm.
E, Dobre wino też, z którego można zrobić grzaniec.
O tak, tak.
Też widziałam, słuchajcie, francuskie wino z etykietą psa, buldoczka.
Mhm.
To też y, mnie pociąga, co to jest za wino po etykietach. Może nie powinno się kupować wina patrząc na etykietę, ale czasami niektórym to się sprawdza. E, Fajna etykieta i, i, i fajne winko.
No i jeszcze no dobre filmy, po prostu wizyta w kinie, wizyta e, gdzieś no w galerii.
A, wizyta w kinie. Słuchajcie, wizyta w kinie właśnie, e, lato to jest takim miesiącem ogórkowym, że tam mało jest tych premier, bo wiadomo, że ludzie wyjeżdżają na wakacje, ale teraz jest dużo, wejdzie film.
Taką pogodę, nie?
Zapraszam na moje recenzje filmowe. E, Super komedia, to zapraszam na mój kanał, zobaczycie Polska, którą bardzo polecam. E, Klimatyczny kryminał z Herkulesem Poirot. No i niedługo wejdzie właśnie Różyczka, tutaj wam mówiłam, ale też wejdzie dużo innych świetnych filmów, to będą recenzje. Teatr, też teatr zawsze ma tą działalność zawieszoną na czas wakacji, więc na pewno wybierzemy się do teatru, bo kiedyś chodziłyśmy nie przed pandemią więcej, później za bardzo <laughs> nie. Teraz trzeba zacząć, bo bardzo dużo sztuk fajnych widziałam u nas wchodzi. Kochani, kasztany, dajcie znać, czy zbieracie kasztany i czy wiecie, że one mają takie działanie podobnież jak się postawi je koło komputera, że napromieniowanie od komputera coś działają, że niwelują.
Mhm, tak, tak.
Nalewki chyba ludzie robią z kasztana, czy w jakiś inny sposób.
Nie, to robią z orzecha włoskiego.
Ale z kasztan też jakoś wykorzystują, nie? Bo zbierają.
To nie wiem, nie wiem.
Dajcie znać, czy coś robicie z kasztana, albo wiecie, do czego jeszcze oprócz ozdoby może się przydać kasztan. Wyjście do kawiarni, nie? Jakiś zmiana, zmiana otoczenia, nie?
No, od czasu do czasu posiedzieć, tak.
Nie tylko siedzenie w domu, tylko zmiana otoczenia.
Dużo też ludzi jakby w ten czas, kiedy jest zimno i nie można uprawiać, albo są ludzie, którzy nie lubią zimna,
No spacery takie.
spacery, ale na siłownię też dużo osób, żeby jakiś sport, słuchaj, na siłowni. Są osoby, które na przykład nie chcą biegać, jak jest zimno, tylko wybierają siłownię.
No tak, tak, ale, ale, ale jednak najlepiej jest pospacerować na świeżym no, powietrzu, w parku, w lesie.
Po lesie, a słuchaj, przypomniałam sobie, dajcie znać, czy chodzicie na grzyby i czy lubicie, bo ja uważam, że nie trzeba nawet zbierać tych grzybów, ale same chodzenie po lesie.
No. I ten zapach lasu, te ściółki takie.
Tak, zapach, zapach lasu i też parku, jak te liście kolorowe spadają i pachnie.
Mhm. Tak.
Jesień ma specyficzny zapach, nie?
A jak, a jak jeszcze tak, bo jak te liście leżą i tak, tak, tak popada, y, to taki jest zapach, ale, ale jak są takie różne no, kolory i takie i słońce wyjdzie, to jest naprawdę piękny, no magiczny czas.
Oj, te szeleszczą. Ale mają kolory różne, nie? Pomarańcz, żółty. Piękne zdjęcia wychodzą, wiewióry latają, żołędzie spadają, też bo mamy taki las, park, że żołędzie spadają, wiewióry latają, wrzosy są, różne takie kwiaty, takie typowo jesienne.
Tak, tak, tak. Mm. Tak, i, i, na, i na przykład y, ja bardzo lubię y, tak jeździć na takie mm, targi takiej no, zieleni, na przykład y, no nie tylko do jakiegoś Auchan czy tam Obi i oglądać te rośliny, ale też na takie giełdy, gdzie są właśnie te jesienne takie, wiesz, do dekoracji.
Tak, no kompozycje są różne, tak, tak.
Tam są ładne dekoracje też, takie, wiesz.
Chociaż ja nie kupowałam, kupiłam, słuchajcie, tu wam nie pokażę, małą dynię, niby ozdobna dynia, coś z nią zrobimy, ale taka do zjedzenia, bo nie kupuję typowo takich ozdób, e, które są no, sezonowe takie, nie?
Mhm.
Bo niedługo będą kolejne święta, więc e, no wolę taką dynię żywą, nie? Coś z niej zrobimy taką małą.
Tak, tak, tak. Ale, ale to są właśnie te takie twarde, że ona musi być w piecu i trzeba ją wydrążać, bo jeszcze są te takie inne dynie, które y, po prostu można no, ze skórą, prawda, no zmiksować.
Tak. Miękkie. Tak. Więc zobaczymy. Dużo jest odmian tych dyni, są też białe dynie. Jestem ciekawa właśnie, jak to z tych dyni.
Mhm. I takie typowe, no malutkie z tych ozdobnych takie, no.
No i są te wielkie, tak, ale te ozdobne to nie wiem, czy coś z tego się da zrobić. Tam moja dynia jest taka mała jakaś, nie? Też chyba tylko zupę z, z niej zrobimy. Dajcie znać, czy coś robicie z dyni i co polecacie. Czy lubicie jakieś rozgrzewające zupy, czy robiliście placuszki, czy może ciasto, może da się zrobić dynię, czy coś innego zrobić z tej dyni.
Mhm. Dodaje się y, dynię, ten miąższ do, y, do ciasta,
Jak macie o przepis łatwy, gdzie nie trzeba odmierzać na ciasto marchewkowe, to napiszcie.
ale są przepisy w internecie.
Ale ja wiem, ale są takie, wiesz, na gramy.
Nie, nie, są też na szklanki, tak.
Tak? Masz na szklanki? No właśnie, to, to fajne są.
Mhm.
Ja nie lubię tych przepisów, słuchajcie, gdzie trzeba odmierzać. Wolę, jak jest szklanka tego, dwie łyżki tego, tak, a, a nie tam się pierdzielić.
Mhm. Żeby szybko, no.
Dajcie znać, czy czytacie jakieś książki, co polecacie na te długie wieczory zimowe, czy korzystacie i czy oglądacie, słuchajcie, moje recenzje filmowe. Jeżeli nie, to nadal zachęcam, albo wy napiszcie, Na czym byliście ostatnio w kinie?
Ale, ale, ale jeszcze też z takich no, umilaczy są takie wycieczki krótkie do pobliskich no, miejscowości nawet, czy do Ojcowa, czy do Krakowa, czy gdzieś tak.
No to zależy, gdzie kto mieszka, nie?
No, to zależy, gdzie kto mieszka, żeby sobie tak pospacerować, usiąść.
Gdzieś tam, no.
Ja tak właśnie lubię no, w Krakowie no, na rynku usiąść, wypić kawkę, popatrzeć, tak.
Tak, tylko że ten dzień, kurde, mi to przeszkadza, że to trzeba jechać z rana, bo ten dzień jest krótszy i później tak jest już szaro, buro i ponuro.
Tak. No.
Jeżeli nie ma... O, światełka! Tutaj na kominku mam światełka i jestem zwolennikiem, w ogóle światełek takich jestem zwolennikiem cały rok, żeby się świeciły, bo to tak fajnie e, klimat robi.
Mhm. I ta, ale wiesz, taka pora też jest fajna na Kazimierz jest nad Wisłą.
Tak.
My byliśmy no parę lat temu i żeśmy tak mówili, a można tam jeszcze za rok jechać jakoś.
Ale Kazimierz to jest takie miejsce nad Wisłą, dajcie znać, czy macie blisko, czy byliście, że dla mnie to czy burza, czy deszcz, czy szaruga zawsze jest piękny.
Tak. Można pospacerować po rynku, iść na dobry obiad, wypić kawkę, kupić sobie koguta z ciasta maślanego, tak?
Zima, nie? Zawsze piękny jest Kazimierz. Albo kupić pierota, ja kupiłam te pierota.
Ale mówię tego z ciasta maślanego i potem po do kawki i do kawki, tak?
Wiem, wiem, ale takiego szklanego też pięknego.
I pochodzić tam no, po galeriach.
My w ogóle kupiłyśmy obraz Kazimierza, pamiętam z rynkiem, jesteśmy tak zakochane, pamiętam z mamą, e, ty wjechałam pierwszy raz, ja pamiętam to do dziś, na ten rynek, na ten rynek jak wjechałam samochodem, samochodem, to kurczę, no robi wrażenie Kazimierz i e, obraz sobie z mamą kupiłyśmy, przepiękny, no z tego rynku.
No. Mhm. To było kilkanaście lat temu. Z piętnaście lat temu. Tego rynku właśnie, tutaj okolice no, kościoła i tak.
I fajnie tak jest popatrzeć, gdzie się było tam, gdzie się lody kupowało, gdzie się szło koło tego kościółka, nie? I że to jest ten namalowany na obrazie.
Mhm.
E, można samemu też zacząć coś malować, były fajne akcesoria do malowania, a w Pepco też jest dużo, teraz patrzyłam w Biedronce, w Pepco i gdzie indziej takie, wiesz, obrazy, co się maluje, co jest, y, masz farbki i masz to namalowane, tylko to kolory malujesz.
Mhm. A dla starszych Uniwersytet no, trzeciego wieku i też są zajęcia z malarstwa.
Ale są też, słuchajcie, y, można się zapisać, nie wiem jak u was, y, na przykład u mnie w bibliotece jest dużo spotkań z pisarzami, z aktorami, jakieś seanse filmowe.
Tak.
Dużo jest w tym okresie organizowanych jakichś rzeczy za darmo, że nie trzeba płacić za to.
Tak. Tak, ale nawet, nawet parę no, lat temu była no, w teatrze Jean Bilkin i było no spotkanie.
Tak, ale to już, to już nie mówię, bo to było już dawno, nie?
Dawno, dawno.
Ale y, dajcie znać, jak wy spędzacie te wieczory, jak sobie umilacie.
Czy lubicie no, chodzić na takie no, spotkania z alpinistami, z jakimiś no, znanymi no, osobami, które wydały ciekawe książki i po prostu no, porozmawiać?
Dużo też będzie, nie wiem, czy jeździcie na giełdę minerałów, ona jest na jesień.
Mhm.
Ja chcę się w końcu wybrać, bo ty mówisz, że mam nie jeździć, nie kupować biżuterii, bo mamy za dużo.
O Jezus Maria, niewykorzystana.
Ale ja jadę po kamienie teraz, bo wiesz, kamienie mają moc.
Mhm.
Coraz więcej się o tym mówi.
Ale biżuterii też mają moc.
Ja wiem, ale ja teraz chcę specjalne kamienie kupić, takie wiecie, ja kupowałam biżuterię, popatrzyłam na kamień, ale nie patrzyłam za bardzo na jego właściwości.
Ale,
Wiadomo, że bursztyn ma jakąś właściwość i e, o tym się wie, ale jest dużo jakichś kamieni oprócz kryształu, że mają inne właściwości.
ale trzeba, trzeba tą, trzeba tą biżuterię, co każdy gdzieś tam ma kupioną, schowaną, powyciągać i po prostu nosić te wisiory, broszki, nawet to jest...
Ja wiem, ja wiem, ale ja sobie kupię teraz kamienie, takie ludzie kupują kamienie, słuchaj, po prostu leży kamień. I to jest cała filozofia, więc daj się kamieni
A ja jeszcze, a ja jeszcze lubię o tej porze jechać do Zakopanego, pospacerować po Krupówkach, iść do, do Doliny no Kościeliskiej albo do Chochołowskiej i na przykład pospacerować, yy, tak, zjeść coś dobrego, usiąść no w kawiarni tutaj na początku no Krupówek, tak, tak na gor-, no właśnie ten jabłecznik.
i zjeść coś dobrego. Jabłecznik. Jabłecznik i flaczki. Dajcie znać, czy lubicie zupę flaczki, bo ja byłam osobą, która nie lubiła tej zupy.
A ja też, też po prostu no nie jadłam długo, długo flaczków i nie jadłam y, długo tatara.
W Kościeliskiej pierwszy raz jadłam.
Zresztą ja tatara nadal nie jem, może no, no, ze, ze względów humanitarnych bardziej.
Pije się wódkę do tatara. Mi kolega zrobił i, i, i dał mi wódkę, kieliszek, w razie czego jakby coś było nie tak, to trzeba napić się kieliszek. <laughs> Czy ktoś lubi wódkę, czy nie.
No.
Zrobił dobrego e, tatara mi, koleżance, nasz kolega.
Ja jadłam no pierwszy raz na takim rejsie no statkiem no handlowym no tatara, bo tak steward ładnie no przyrządził, a ludzie jedzą, tak, to znaczy się nie się nie boją.
I... A ludzie się nie boją, jedzą i nie boją się. <laughs> Nie myślą, że...
Ja ze względów humanitarnych dużo rzeczy nie jem.
Ale wiesz, ja bar...
Nie jem cielęciny, nie jem baraniny.
Ale to już odbiegamy od jesieni, ale ja mówię, że tutaj z tym tatarem to żeby mięso było świeże i jakieś nie ten, nie?
No, no.
To ja bardziej się tego boję.
To trzeba kupić no kawałek świeżej no polędwicy i wtedy zmielić, nie?
Ja wiem, ale to różnie to mi, e, różnie z tym jest, no w każdym razie do, do tego był kieliszek wódeczki i z koleżanką nie mogłyśmy już odmówić i uciec, bo jeżeli było tak pięknie przygotowane, musiałyśmy jeść, a podpuszczałyśmy, żeby nam robił, skoro tak się chwalił, że dobrego tatara robi.
<laughs>
No, pamiętam to. E, dajcie znać, co lubicie zjeść takiego dobrego. Ja też czekoladę w każdej postaci, tak jak mówiłaś, na gorąco, ale też gofry z taką lejącą czekoladą, że rozpływa się czekolada, bita śmietana, słuchajcie, jakieś takie...
Mhm, mhm. To ja nie. Nie. Wolę, wolę gofry no, z konfiturą i z bitą śmietaną.
Albo jabłecznik zrobiony, ten co robię z ciastem francuskim, jabłecznik z cynamonem, tak żeby pachniało. To to takie właśnie jesienne klimaty, nie?
Mhm. A ja z kolei no lubię no drożdżowe z kruszonką.
I widzicie, i tak to jest. Ja coś innego, coś innego I, i, i trzeba dwie rzeczy piec albo dwie rzeczy gotować i, i no i dajcie znać, czy też tak macie.
Mhm. I konkretne rzeczy. Dobry żurek.
E, no żur dobry, żur dobry, bo to są takie zupy konkretne, rozgrzewające takie zupy właśnie na taką porę.
Mhm. Rozgrzewające. Albo zupa, zupa cebulowa.
A to nie zrobiłaś mi dawno.
Dobra.
Ja bym zjadła, słuchajcie, zupę czosnkową.
Mm.
Jadłam kiedyś na nartach na Słowacji zupę czosnkową i tam było żółty ser, roztapiał się i jeszcze jajko było, żółtko.
Mhm.
Jezu, jakie to było dobre. Takie coś y, trzeba zrobić.
To na rosół. Dużo czosnku i potem można, można, można też rzucić serek natopiony.
Y, no to są dopiero rozgrzewające zupy. Ale tam był żółty ser potarty i to mi się wydaje fajnie, jak są takie miseczki żaroodporne i to jest zapiekane każdemu porcja w piekarniku.
Mhm. Mhm. W piekarniku.
E, więc dajcie znać, e, czy lubicie jesień. Ja lubię, bo uważam, że każda pora ma swój urok. Dużo ludzi nie lubi zimy na przykład, ale uważam, że jeżeli... No fajnie by było żyć w Kalifornii, ja też uważam, że mieć e, ograniczoną garderobę, że nie trzeba mieć tych zimowych kurtek, tego wszystkiego, bo to jednak zajmuje miejsca, ale jeżeli żyjemy w takim klimacie, to trzeba wykorzystać po prostu.
Mhm.
No i jesień pięknie pachnie, nie? Przede wszystkim dla mnie jesień to spadające liście, zapach, kolory, nie?
A ja, a ja, a ja lubię jeszcze, jak pada deszcz i tak o szybę.
Tak, ale jak się siedzi w domu, a jak się jedzie do pracy, to niezbytnio.
Jak się siedzi w domu, no tak, albo też tak po parku, no z parasolem i taki drobny deszczyk.
Tak, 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 a później psa, psa wypuścić i pies cały mokry.
A potem, a potem siąść gdzieś w kawiarni i wypić dobrą kawkę lub właśnie rozgrzewającą no herbatkę.
Nie ma tu mojego psa, Miszę też jest fajny, ale jak on pójdzie, to później nie chce się wycierać, yy, mokry jest cały, kicha i tak dalej, więc ja bym wolała, żeby on przy swojej sierści, chociaż został ostatnio obcięty, był u fryzjera, no to żeby jednak też na niego nie padał.
Poszedł na spacer. A jeszcze no z takich, wiesz, umilaczy, no to można i do kosmetyczki zrobić jakiś fajny zabieg na twarz.
Można. Można teraz, teraz, teraz takie zabiegi właśnie się robi z jakimiś kwasami, które nie można latem robić, nie?
Tak, tak. To są takie właśnie te kwasy, które y, tak jakby oczyszczają, złuszczają.
No.
Y, y, właśnie, no, tak, no, no.
I to wszystko właśnie w, w takiej porze, a nie na lato, nie? Bo to są przeciwwskazania, nie? Że słońce źle działa, no nie można.
Tak, nie można opalać potem się, a tak to po prostu no można taki jeden zabieg albo serię trzech, trzech zabiegów. Potem skóra bardziej wchłania kremy, chociaż no wiadomo, że to nie zniweluje tak, a
Można sobie kupić fajny, fajny, słuchajcie, sweter yy, kaszmirowy.
no, nawet w Ciuchlandzie są fajne swetry, tylko przejść.
<laughs> To jest całoroczny. No, w Ciuchlandzie ostatnio nic nie było i wam powiem, że nawet w Ciuchlandzie ceny poszły w górę, więc nie wiem, Ciuchland dla mnie teraz stał się drogi niestety sklepem, bo powiem wam...
Tak, ale, ale jeszcze można no za trzydzieści złotych kupić jakiś fajny sweter, wy, wypatrzeć.
Ale słuchaj, tak, ale za taką cenę to możesz w promocji kupić już coś w H M-ie, nawet czy w Zarze, wiesz o co chodzi. I teraz rzecz używana jest w cenie nowej, nie?
Tak, ale, ale nie, nie, tak, ale wiesz, nie kupisz no z kaszmiru, tylko kupisz ten, ten.
No nie, no to trzeba szukać właśnie te, Ciuchland to jest też jak chodzenie na grzyby, nie? Że trzeba chodzić, szukać.
Tak. No z drugiej strony, no nie ma co po prostu no kupować tego dużo i, i po prostu tak, żeby tylko kupić, tylko kupić, kupić jeden, dwa, tak żeby po prostu mieć, no i wiadomo, no chodzić w tym, a, a nie żeby to gdzieś tam, tam zalegało, nie?
No nie, to co się trafi, perełka jakaś, nie? Perełka! Ale to wiesz, to nie zawsze się... Nie zawsze się... Słuchaj, nie zawsze zdarzy się sweter kaszmirowy, bo to są takie rzeczy, wiesz, sweter kaszmirowy to nie, nie zdarza się, czy jedwabna koszula mi się raz zdarzyła.
Mhm. Ale są osoby, które umieją też robić no, na drutach i mogą kupić ładną wełnę, ładny moher i, i coś ładnego zrobić.
A to tak, tak, tak. Tak, to można zrobić właśnie, jeżeli ktoś umie, my nie umiemy robić na drutach, <laughs> więc nie zrobimy.
My nie umiemy, ale moja siostra ładne swetry robi.
Ale właśnie, ale wełna też poszła, słuchajcie, w górę. Ja kupiłam taki bezrękawnik, muszę chodzić, przypomniałaś mi ten moherowy z Ciuchlanda, ten beżowy, te takie kolory jesieni, nie?
No, no.
Zieleń, brąz, coś tam. E, takie ciepłe. No i tak, z bluz jesteśmy zadowolone, z myszką Miki, z takim naszyciem.
Ale, ale właśnie ten bezrękawnik to ładnie i na koszulową bluzkę, i na jakiś taki lżejszy golfik cienki można włożyć i będzie bardzo ładnie.
Tak.
Do tych takich spodni, co masz też, ale one są z irchi.
Tak, tak.
Z irchi też w takich kolorach.
Tak. To ja pokazywałam w moich holach, słuchajcie, można też poeksperymentować z makijażem na jesień, z perfumami jakieś wybrać, bo też niektórzy rozróżniają na porę roku perfumy.
Mhm. Tak, bo na zimę to takie cięższe no, zapachy, więcej takie.
No ja za bardzo, ja za bardzo tak już nie rozróżniam, bo mi się gust tak zmienił, jeśli chodzi o perfumy, że ja lubię wszystkie delikatne perfumy. Lubiłam bardzo ciężkie i to bardzo ciężkie zapachy, a teraz odwrócenie o sto osiemdziesiąt stopni, ja wszystko delikatne.
Mhm.
Więc to zależy jak lubicie, ja tylko preferuję już delikatny zapach, już żadnych ciężkich.
I jeszcze można kupić dobrą no, maseczkę sobie w domu po, położyć, dobry krem, tyś ostatnio też kupiła, nie?
Pretekst, tak, pretekst, żeby kupić jakieś nowe buty jesienne, e, kolorowe też. Dużo widziałam fajnych adidasów, e, fajne kolorystycznie są te adidasy, że to nie są takie smutne adidasy i żywe są, słuchaj, fajne.
Tak, ale, ale, no, ale, ale no najbardziej do wykorzystania są jednak czarne, białe i beżowe.
Ale jak ktoś ma czarne i białe, to może sobie coś w kolorze, wiesz, kupić, bo kiedyś tego nie było, wiesz, kiedyś nie było, kiedyś adidasy były, wiesz, jednokolorowe, a teraz są takie piękne, no różne są promocje.
Takie. Tak, takie wyższe, ale no. Tak. A, a ceny są naprawdę różne. I droższe, i tańsze, i w promocjach, i...
Znaczy może teraz to jest taki okres promocji też, można wyłapać jakieś promocje, nie?
Mhm.
Coś fajnego kupić, można też kupić rzeczy już na lato, nie?
No.
Bo to jest czas, że mamy więcej czasu przez internet też popatrzeć, bo są wyprzedaże.
Są wyprzedaże właśnie.
Bardziej internetowe niż w sklepach, ale zawsze się na Zalando czy gdzieś się znajdzie coś, nie?
Mhm. Mhm.
No i co, słuchajcie, dajcie nam znać też, chętnie poczytamy umilacze jakieś wasze, żebyśmy my skorzystały jeszcze z umilaczy. Dla mnie, tak, dla mnie, słuchajcie, nieodzownie na pewno książka i gazeta i zawsze To jest taki umilacz i zawsze jestem taka, w ogóle jak kupuję taką książkę z gazetą, to też jest dla mnie niespodzianka, co to jest za książka, ale czasami sprawdzam, po prostu w telefonie wpisuję tytuł, żeby nie kupić jakiejś książki, która mnie w ogóle nie interesuje.
Co wy proponujecie?
Tutaj kupiłam w ciemno zafoliowaną książkę, gazetę i powiem Wam, dużo jest do poczytania w tej gazecie. No jakieś takie, słuchajcie, artykuły, które mnie akurat interesują. No tam, tam pies, pies się dobija, więc na tym kończymy.
Nasz piesek się już tam dobija. Przyszedł ze spaceru. I pozdrawiamy.
Życzymy Wam cudnego, miłego dnia. Odczarowujcie, jak nie lubicie jesień, bo jesień może być wspaniałą porą. Idźcie nazbierać kasztanów, przejść się po lesie, po parku.
I napiszcie nam, co wy, wy najbardziej no lubicie robić jesienią.
Właśnie.
I pozdrawiamy.
<laughs> Hej, cześć!